To jest bardzo ciekawa para.
Pamiętamy te mecze, które graliśmy z Albanią ostatnio.
Jesteśmy faworytem w meczu z Albanią.
Ukraińcy nie wiedzą na dzisiaj, jak zdecydują.
No, wydaje mi się, że dobrze, żeśmy wylosowali. Wydaje mi się, że nie możemy narzekać. Jesteśmy faworytem w meczu z Albanią. Gramy na własnym boisku, to też musimy umieć wykorzystać. A później będziemy myśleli nad tym, z kim się zmierzymy, czy z Ukrainą, czy ze Szwecją. Wydaje mi się, że no, by było już za dużo tego szczęścia, jeśli byśmy drugie spotkanie grali też na własnym boisku. Skoncentrujmy się na pierwszym, a jeśli pierwsze pójdzie dobrze, to na pewno powalczymy o wyjazd do Stanów.
Myślę, że na tym etapie już rozgrywek to na pewno nie ma słabych drużyn i ten pierwszy mecz z Albanią. No pamiętamy te mecze, które graliśmy z Albanią ostatnio. Nie były to łatwe spotkania. Wydaje mi się, że Albania naprawdę poczyniła olbrzymie postępy i zarówno jako federacja, tak samo jak jako drużyna, grają w klubach europejskich, silnych, głównie we Włoszech. Praktycznie każdy zawodnik to zawodnik klubu zagranicznego i grający na co dzień w dobrych ligach, więc wydaje mi się, że absolutnie nie jest to jakiś prosta, nie jest to prosta ścieżka.
Jest trener Silvinho, który no, lubi piłkę techniczną. Jest wielu zawodników, którzy grają w lidze włoskiej, a tam trzeba być dobrze zaawansowany pod tym względem. Na pewno przyjdzie czas na taką konkretną, dokładną analizę, ale no, wydaje mi się, że dobrze żeśmy wylosowali.
Potencjalny finał, no to tam też pamiętajmy, że możemy trafić na drużynę z pierwszego koszyka, z pierwszego koszyka, czyli Ukrainę, też silna drużyna. Faktycznie graliśmy z nimi towarzysko przed Mistrzostwami Europy, ale myślę, że to nie będą na pewno porównywalne mecze, wymierne mecze. Na pewno Ukraińcy mają też fantastyczną drużynę, mieli bardzo trudną grupę z Francją, gdzie wiadomo, jak z Francją ciężko się gra, a z kolei Szwecja, wydaje mi się, że ten ostatni dołek, który faktycznie miała, bo zdecydowanie tak to wyglądało w tych eliminacjach, no to tylko trochę wypadek przy pracy, zmiana trenera, fantastyczni dwaj napastnicy, drużyna na pewno bardzo silna, też zawodnicy grający w silnych, silnych klubach, więc to na pewno nie będzie łatwa potyczka, trzeba mieć dużo szczęścia. My oczywiście mamy pełne przekonanie co do swoich umiejętności, no ale pamiętajmy, że trzeba naprawdę wznieść się na swoje wyżyny, żeby tak trudną ścieżkę po prostu przejść.
To jest bardzo ciekawa para. Wydaje mi się, że tam może się wszystko zdarzyć, bo Szwedzi mimo tego, że zdobyli tylko 2 punkty w swojej grupie, to jednak Ta zmiana trenera, te 4 miesiące, które zostały do tych meczów barażowych, to wszystko może zmienić się na korzyść Szwedów, a w ich przypadku wydaje się, że gorzej nie może być, bo jednak no, te eliminacje im nie wyszły dobrze, natomiast mieli szczęście, że mogli się zakwalifikować do tych baraży poprzez Ligę Narodów i sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo zawsze wydawało mi się, że Szwecja to zespół o bardzo dobrym poziomie, jeśli chodzi o grę. Natomiast drużyna Ukrainy, no również tam jest wielu klasowych zawodników. Będziemy to wszystko monitorować. Mamy dosyć dużo czasu na to, aby odpowiednio się przygotować zarówno do meczu z Albanią, jak i również do jednego z tych dwóch przeciwników, gdybyśmy znaleźli się w tym finale barażowym.
Mieliśmy taką szybką rozmowę właściwie w tej, powiedzmy, czwórce federacji, czy w czwórce drużyn, które grają, jakie mogą być scenariusze, bo równolegle trzeba dogadywać się między sobą też na zagranie meczu towarzyskiego, gdyby się nie powiodło w tym pierwszym meczu, w półfinale baraży. Ukraińcy nie wiedzą na dzisiaj, jak zdecydują. Znaczy, mówią, że muszą jeszcze chwilę się zastanowić, podjąć tą decyzję finalnie po jakiejś analizie, czy to będzie Polska, czy to będzie jednak mecz na innym terenie. Bo pamiętajmy, że pierwszy też grają u siebie, czyli mogą zdecydować. Mogliby teoretycznie zdecydować, że jest to Polska, ale nawet już tu widzę, że nie są do końca pewni, a zdecydowanie, jak tak patrzę na logikę takich zgrupowań, no to raczej powinno się grać, starać się zagrać dwa razy w tym samym miejscu, tak? Ale w pierwszym meczu nie Warszawy wybrać nie mogą, no bo Stadion Narodowy będzie zajęty prawdopodobnie przez nas. Z kolei Stadion Legii teoretycznie mógł być wolny, ale nie wiem, jak będzie wyglądałyby kwestie bezpieczeństwa. Wszystkie mecze będą rozegrane tego samego dnia, więc nie wiem, czy to nie zaważy trochę na konieczności jakby zmiany tej lokalizacji. Zobaczymy, co powiedzą Ukraińcy. My ich oczywiście będziemy wspierać w ten sposób, że będziemy sugerować i rekomendować rozwiązanie, które będzie też dla nas w miarę dobre, ale tej decyzji oni jeszcze finalnie nie podjęli.
Te najbliższe miesiące sztab będzie pracował tak trzytorowo, jeśli chodzi o analizę rywali?
No będziemy musieli tak zrobić, bo jak się to mówi, na wszelki wypadek. No musimy mieć pod kontrolą wszystkie te drużyny, no ale poradzimy sobie z tym na pewno. Mamy do tego ludzi, którzy mają już wiedzę na temat, można powiedzieć, wszystkich europejskich drużyn.
Kurczę, był taki mecz eliminacji do Mistrzostw Świata 86, 0-1, bramka Zbyszka Bońka po mojej asyście. Tak naprawdę to zapomniałem o tym spotkaniu, no a przecież wygraliśmy tam 0-1 i tak jak wspomniałeś, no bardzo ważne spotkanie do tego, aby awansować na Mistrzostwa Świata, które były rozgrywane w Meksyku. Oby to wszystko zakręciło takie koło i abym miał przyjemność znowu trafić do Meksyku, tym razem jako trener.